Wiadomo, te numery to jeszcze przed wami trochę, ale tego jest mnóstwo. Bibič się nie zatrzymuje, ja też pracuję dużo.
Kafa Lejla, ja patrzę wysoko.
Mam dresy na sobie i podbite oko.
Adejanem nie pytam, z kim byłaś. Baba.
Ty nie lubisz lamusa, ty chcesz mieć goryla.
Lubię, kiedy patrzysz w oczy spod kija i patrząc na mnie się wijesz jak żmija. Dla niej to wieczność, a dla mnie to chwila. Przyszedł kolega, ona poszła jak wira.
Ja jestem głośno na klatce schodowej, więc nie pokazuj mi panny młodej. Ja kupię nowy, jak ukradną jej rower, bo to nowej szkoły jest powiew. Ja
Na Służewcu mam konie i nie pytam, czy moja jest kolej.
A co pływa na wierzchu,
Nie to nie ja, znajdę sukę w najstarszym zakonie.
Dicho.
Lubię, kiedy patrzysz w oczy spod kija i patrząc na mnie się wijesz jak żmija. Dla niej to wieczność, a dla mnie to chwila.
Przyszedł kolega, ona poszła jak wira.
Bo jak ma baną spisane Kańkinda, to ma w pizzy prosciutto, nie szynka. Dąbrownicy na wczasy plus bimber, a ty możesz se rozebrać choinkę.
Kafa Lejla, ja patrzę wysoko.